Witajcie, dzisiaj wam przedstawię y, modyfikację, y, która dodaje nam, znaczy dodaje, która y, ulepsza nam grafikę w Minecrafcie, dodaje cienie i takie tam bajery. Jest, y, modyfikacja jest bardzo fajna. No oczywiście jak ktoś ma dobry komputer, no to ładnie będzie działało, nie będzie się zacinało i takie tam. No u mnie trochę się zacina. Dobra, to najpierw pobierzmy te dwa pliczki. Yy, dobra. Wejdźcie na stronę podaną w opisie. Tu macie screenshoty. Ok, zjeżdżamy na dół i do installation i pobieramy to pierwsze. Ok, yy, teraz zjeżdżamy na dół i yy, tutaj yy, download jeden włączamy na dole. Ok. I teraz tak, jak macie tą stronę, to w adresie, jak jest a cztery kropka zip, usuwamy czwóreczkę i potwierdzamy Entera. Ok, teraz czekamy, aż tutaj nam się pokaże nazwa tego moda, to co mamy pobrać. O, i teraz na to dusimy i pobieramy. Ja już to mam, więc nie będę pobierał. Yy, dobra, więc idziemy dalej. Cofamy. To jeszcze możecie sobie trochę zobaczyć. Dobra, więc y, teraz idziemy z powrotem tam do Installation i download V jeden kropka jeden zero trzy Windows. Pobieramy to. Ja ogólnie bym wrzucił to na y, Mega Upload, ale zostało zablokowane. Na pewno kojarzycie to wszystko, te akta, co C T S G o tym mówił, y, Rock Alone, no trochę ludzi o tym, kilka ludzi o tym gadało. Okej, więc no pobieramy. Ja tego pobierać nie będę, ponieważ to mam. Więc idziemy na download i pobieramy. Okej, teraz y, wchodzimy. A, ta, tak, w Minecrafta, wchodzimy w Minecrafta teraz. I mm, patchujemy go na... no. Patchujemy teraz Minecrafta na wersję jeden kropka jeden. Jeśli ktoś nie ma, to patchuje, a jeśli ktoś ma, to tak samo patchuje.
Żeby... Bo może inaczej nam nie wejść, więc lepiej spatchować. Wejdźmy w, teraz w start i w wyszukaj albo w uruchom, zależy kto ma jakiego Windowsa, wpiszmy y, procent y, app data procent i potwierdźmy enter. Teraz w kropka minecraft, w bin. No i teraz poczekajmy, aż nam y, się do końca spaczuje. Chwilę to potrwa jeszcze. Tu mi się gra ściąga. Hm. Jeszcze troszkę. Okej. Okay. No teraz możemy wyjść z Minecrafta i wejdźmy w, w Minecraft D R. Otwórzmy za pomocą WinRara. Na pewno WinRara macie. No jak nie macie, no to sobie pobierzcie. Ok, teraz usuwamy folder metainf. Inaczej nam no, nie odpali ta cała modyfikacja. Teraz tak, wejdźmy w od, od, chwila. Open file, file. I weźmy teraz stąd, przerzućmy wszystkie pliczki do naszego Minecraft jar. Ok, potwierdźmy OK. Dobra, i teraz z tego Sonic te wszystkie wypakujmy, z tego drugiego co pobieraliśmy, wypakujmy to na pulpi na przykład, ja to mam tutaj i mm, teraz y, włączmy instalację, wejdźmy w opcje i jeśli mamy tutaj podaną y, ścieżkę do Minecraft D R, to wejdźmy w Local Mods i no i po prostu zainstalujmy tego moda. Dobra, już się instaluje. Preparing. Ok, już się, instalacja się zakończyła. Możemy wyjść. I no. Teraz wejdźmy w nasz świat, na nasz save. O, coś się zacięło. Ok. Więc jak widzicie, jest ładnie wszystko wgrane, są cienie. No, ładnie wszystko tu wygląda.
Troszkę się zacina, no bo jeszcze się nagrywa, no to tym bardziej będzie się zacinało. Tak samo widać nasz cień, nasze, nasze odbicie. No i tak właśnie wygląda ta modyfikacja. Jeszcze mam dograny tekstur pack i dlatego to tak wszystko wygląda. Tu możemy jeszcze wejść w opcje i sobie yy, wszystko poustawiać. Ustawienia wideo. Tam do, doszły nowe opcje, więc tam możecie sobie poustawiać, pozmieniać. Ja tam nic nie zmieniałem, bo nie wiem, jak tam dokładnie zmieniać. Może znajdę gdzieś na internecie, jak to tam się zmienia. Poszukam, to może jeszcze dogram drugi filmik. O, widzicie cień? No, to dogram taki drugi filmik, jak tam poustawiać. Jeszcze może dodam, nagram moda, żeby woda była ładna, przezroczysta. To by było na tyle. Komentujcie, jeśli coś wam nie działa, spróbuję pomóc. Subskrybujcie, łapka w górę. Na razie.